Kylian Mbappe obecnie jest jednym z najlepszych piłkarzy młodego pokolenia. Pomimo dopiero dwudziestu jeden lat ma na swoim koncie między innymi Mistrzostwo Świata, Mistrzostwa Francji, korony Króla Strzelców Ligue jeden. Trofeów jest oczywiście zdecydowanie więcej. Mowa tutaj o piłkarzu, który pomimo sporego już doświadczenia wciąż ma przed sobą kilkanaście lat zawodowego grania na najwyższym poziomie. Zadajmy sobie pytanie, jak do tego doszło, że Kylian w tak młodym wieku osiągnął niemal wszystko w światowej piłce. W dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, jak Cristiano Ronaldo zmienił życie młodego Kyliana Mbappé. Zapraszam do oglądania. Jakiś już czas temu w internecie pojawiło się zdjęcie, na którym młody Kylian Mbappe siedzi najprawdopodobniej w swoim pokoju otoczony plakatami Cristiano Ronaldo. Jak łatwo się domyśleć, Portugalczyk był dziecięcym idolem Francuza. Piłkarz Paris Saint-Germain w jednym z późniejszych wywiadów zdradził, że Ronaldo był zawodnikiem, którego podziwiał najbardziej. Jeśli jesteś Francuzem, to naturalne, że dorastając twoim idolem musiał być Zinedine Zidane. To zależy od pokolenia. Dla mnie kolejnym takim piłkarzem, którego najbardziej podziwiałem, był Cristiano Ronaldo. Miałem szczęście mierzyć się z nim na boisku na poziomie klubowym i w reprezentacji. Uwielbiam również brazylijskich piłkarzy. Pele, Ronaldinho, Ronaldo czy Kaka. Mbappe bez wątpienia wzorował się na Cristiano Ronaldo. Młody Kylian śledził karierę Portugalczyka, bo sam chciał osiągać takie sukcesy jak C R siedem. Mbappe chce być jak Ronaldo również pod kątem klubowej przynależności. Jakiś czas temu w wywiadzie dla La Gazzetta dello Sport przyznał, że za późno jest robić karierę podobną chociażby do Lionela Messiego. Jest już za późno na karierę taką jak ma Messi. Inaczej powinienem był zostać w Monako. Więc logicznie rzecz biorąc, nie chcąc niczego zabierać Messiemu, muszę być zainspirowany karierą Ronaldo. Po ostatnim zamieszaniu związanym z Argentyńczykiem Mbappe będzie mógł się wzorować również na jego karierze. Załóżmy, że gdy Messi odejdzie z F C Barcelony, Kylian nie będzie mógł się wzorować na karierze przykładowo Francesco Tottiego, który przez całą swoją karierę był związany z A S Romą. W sezonie dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście w Champions League Kylian Mbappe stanął naprzeciwko swojego idola. Wtedy jego P S G mierzyło się z Realem Madryt w jednej ósmej Ligi Mistrzów. Wtedy Francuz przyznał: gdy byłem mały, kochałem go, ale teraz to koniec. Jestem zawodnikiem, który chce wygrywać. Nie ma znaczenia, kto będzie przede mną, liczy się zwycięstwo. Jak wiemy, wtedy królewscy nie dali większych szans Paryżanom, eliminując ich z rozgrywek. Sam Cristiano z pewnością może czuć się dumny, że tacy piłkarze jak Mbappe wzorują się na nim. Portugalczyk pewnego razu sam bardzo pozytywnie wypowiedział się na temat Francuza. Mbappe jest przyszłością i teraźniejszością. Jest fantastycznym zawodnikiem, bardzo szybkim. On jest piłkarską przyszłością. Cristiano powoli schodzi z futbolowej sceny. Wszystko wskazuje na to, że Mbappe zostanie jego godnym następcą. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry football team kropka p l. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.